Trochę. Nieważne. Hej, cześć, witajcie na moim kanale. Długo to zajęło, co? W sensie długo. Kiedy ostatnio był film? Bo coś z wakacji. Co jest? Trochę dawno. Bardzo dawno, nawet bym powiedział. Zaraz zobaczmy, kiedy ostatnio. 4 miesiące temu. Napisałem, powracam znowu, obiecałem, że filmy będą co tydzień. Czy dotrzymałem słowa? Oczywiście, że nie. Czy był powód? Nie, po prostu mi się nie chciał. No tak, po prostu mi się nie chciało no, nagrywać, no bo to jest czasami tak, że chcę dzisiaj nagrywać, czasami nie. Czasami to jest takie nudne jak nie wiem co. To się nudne, dla niektórych nie, dla niektórych tak, ale dobra. W każdym razie, witam was na nowym odcinku. Na nowym odcinku. Nie pasuje kompletnie. No witam was na nowym odcinku. Długo minęło. Mam nadzieję, wam się spodoba. Nie wiem, możecie zostawić lajka, nie musicie. Gram Block Talesa. Mam już trochę zaczęte, w sensie trochę zaczęte, no. Tylko zrobiłem, tam wyszedłem z domku czy coś, nie pamiętam, że stworzyłem tego save'a 5 miesięcy temu, czyli wtedy, kiedy wyszedł demon drugi i nie grałem nic, więc nie mam pojęcia, co mam tu robić. Zgadza, że mam gdzieś iść Walk East, czyli wschód. Gdzie jest Roblox HQ? Najpierw znaleźćmy. A nie wiem, gdzie jest Roblox HQ. Jest Patrick, aha. Jeszcze trochę. Alright, here's some tips, okay. Right through this little, it's Peaceville, okay. O, okay. Spoko. Okej. Hepatword, co tam naprzód jest? Doki. Plaża. Zobaczcie, jakieś sunny race'y, okej. There's some percent locked my, okej. I gdzie? Okej. Czyli mam tu iść, tak? Walk east to Roblox HQ. O, mogę ten dashować. Tu ci daje? Nie. O, mogę kogoś tak zrzucić? Fajnie by było. Nie, nie mogę. O. Want Roblox Open Weekend, bo tak, jesteś uzależniony. Could you give some... Nie, nie mogę. Co ty chcesz? Okej. Sword of Something, mam coś takiego. Czemu to jest działa? Dobra, zgadza, iść do środka. Mogę sobie jakąś kamerę? Nie. Tu. Aha. O, to fajnie. Hello, who you are? A.
Hello.
Hello. Okej. O. O, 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 o. Mogę tak jakoś tak, wiecie, walnąć o. Ha! You strike first. O. Okej. Some balls, mam strategies.
Moja pierwsza walka w tej grze. Items. Nie mam żadnych itemów. You better run. Ta, ta, ta. Ball. Nublet. Nie przeczytałem tego, po prostu kliknąłem spację, kiedy to walnęło go. Nie wiem, czy to o to chodziło. Dobra, 2 XP i 3 tixy. Czy to jest dużo? Pewnie nie. A może jednak dużo? Nie wiem, go tak to są level upa. Hello, who you are? When did they decide Buffalo Bill to home to the country ranch? We got lots of cows and you should come by sometime. The milk and cheese are always the most fresh at the Bill Ranch. Nie obchodzi mnie to. What the fuck is that? Oj, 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 oj. A masz. O! Oj, oj. Okej. A, to dobiję kilka razy. O. Ojć. Oj, okej. Dobra, on będzie strzelał. Kuźwa, nie trafiłem. Za wolny jestem, nie wiem co. Aha. Walałem go dwa razy. Okej. Wygrałem. Czy mi się HP ten teraz na kolejną walkę? Bo jak tak, to git. A jak nie, to tak trochę średniawo dla mnie. Co tu się dzieje? Join battle? Aha. A. Mhm. Nie zresetowało mi się HP, ale mogę chłopowi pomóc walczyć. Czemu on ma kurwa? Co jest? Co to jest jakiś kurwa potężny on jest. Dobra, pomogłem go zabić, bo ciekawie. On cały czas kurwa rósł siłę. Nie mógł nic zrobić chłop. Ale biedak. Zastanawiam się, czy zrobię tego film z tej gry. Może, nie wiem, że zagram jeszcze coś jeszcze na tym filmie. Dobra. You found bucks. Could be used to buy cars from a certain shop in Central Beastville. Okej. Generally code based. Okej. Okej. Też nie mam pojęcia, co z tym programem. I tu mamy dużo ludzi, nie ma opcji, że gadam z nimi wszystkimi. Trafiłem go, dobra. Mamy dwóch. Ale nie ma stuna. Dobra. Okej, jeden zdjęty. I teraz drugi. Aha, kliknę spację. Kuźwa. Jej. O. Oh my god. Dobra, no spoko, gra jest spoko, ale nie będę grał jej długo. Dostałem bombę jakąś. Ciekawe, ciekawe. Oh my god.
Zastanawiam się, co możemy teraz robić. W sensie, fajne cycki. To wiem. Jak mnie to w ogóle zaprasza. Dobra, tu mamy ludzi, ja chcę ominąć cię, ominąć cię, ominąć cię, ominąć. Kurde. Co ma jakiś wisiorek, kurde, what the heck. Dobra, już jestem, w sensie, już jestem. Poszedłem małe cięcie, musiałem iść do mamy. Zabiłem tego przy okazji. Dostałem jakiś Disdial, nie mam pojęcia, co to jest. Czemu chłopcy lata? Ła, okej. Okay. Wystarczyło mi. Hello. Hello. Tab. Actions, nie. A może? O, Super Ball. Aha. A. Party, nie obchodzimy party. All cards. Hard mode, mam jakiegoś Training Wheelsa? Coś o to chodzi? Nie, po co mi to? 2 HP, ok. A to? Increasing the accuracy, aha. Journal, map, options, okej, nieważne. O Jezu. S? <laughs> Kurde, jakiś. What the fuck? Ja mam bombę. Więc atakujmy najpierw go, bo chcę jego bombę. Boing. Teraz. No nie, przecież walnąłem idealnie. Czy mogę w ogóle to spamić? Bo ja nie wiem. Nie wiem, potem przetestuję. Drugi jest szybszy, zastanawiam się, czy mogę kliknąć spację jeszcze raz na tym drugim szybszym. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, czy będę chciał. Hot chocolate, to. Kim ty jesteś, nie obchodzi mi to za bardzo. Oh my god. I co, mam tutaj iść? Pewnie tam. And stay down, take that back on. This red, you are really not doing have back. You think he's out of good at this time? Ha, I have no idea, nie masz pojęcia, co? XD. But nobody can stop us. Ta, ja mogę. Oh, thanks, Red. Wahahaha. Ten dźwięk jest ciekawy. Szczerze? Czy jak chcesz rzucić bomby? Na nich. Wygląda, jakby miała być jakaś pierwsza taka ważniejsza walka. Czerwony ma więcej HP, ale zgaduję, że wtedy skoro czerwony ma więcej HP, to znaczy, że niebieski ma większy damage. To znaczy, że chcę najpierw ciebie zabić. Okej, walnąłem ci dwa razy. Jeszcze raz próbujemy. Nie wiem, czy to się da. Chyba nie.
Hej, czyli on od razu jakby to. O Boże. Kliknąłem w dobrym momencie, proszę cię. Ha, łatwo z tobą. Nie, chyba tego się nie da spamić. Dobra, dobra, się tego nie da spamić chyba. Chyba tylko raz mogę spacja, dobra. No. Czytałem atak. Nie mogłem zobaczyć. Nie wiedziałem, jaki wiecie tego. Atak, czy mam od razu klikać spację, czy nie? Za chwilę kurde zdechnę, nie podoba mi się to. SP slash. Nie trafiłem znowu. Oj, prawie zginąłem. Au, auć. 20 expa, 6 tixa, rep apple juice. Crap, this is good. Au, what the heck, man. Red, we gotta get a little of this, okay. What are you doing, man? I skaczą z ósmego piętra. Aha, someone there jest, tutaj jestem, E, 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 E. Dobra, I don't think I can get up, okay, wstań. Don't let them get away. They took Peter man, he's been kidnapped. Okay, someone's trying to, they want to find the. Co oni chcą znaleźć? Nie wiem, nie obchodzi mnie to. Czekaj, to była Illumina, Dark Heart. Czy ja to myślę? Illumina, Dark Heart i dalej nie pamiętam. Nie pamiętam tych innych mieczy. Sword finds on Dave Heights. A to nie było. Tak, to Sword of Heights, nie w Hills. Boże. Sword. Swords. Take this wooden sword, use it to break planks. Go after them, please. His fate is in your hands. Please find him. Let's go. Mogę skoczyć teraz tak jak oni? Kurde, nie mogę. Mogę windę? Ty, a może? Aha. Gdzie ja jestem? Nie mam pojęcia. Jakaś dziura w ścianie ogólnie. Idę przez nią. Nie jestem. Nie. Aha, a tu wcześniej nie było otwarte. Nie mogę z tą się bić. Ha. Mogę się z nim bić jeszcze raz? Nie wiem, co zrobić. Nie mam pojęcia. Co to za dziwna minigierka zaraz. Czy to muszę kiedy idealnym momencie? To za spacją mam zrobić wtedy? Dobra, zabiję cię. Mam to w sumie gdzieś. Idę sobie. Jej, jej, broń, no, no, no. Boink, molk is. Oj! Nie wiedziałem cię.
Oj, blisko, dobra, rozumiem to teraz. Okej, to było łatwe akurat. Okej, dodged. Okej, łatwe. Łatwiutkie, jak nie wiem co. Mogę na to wejść? O, mogę. O. I tu jestem, jest tutaj coś. Nie mam pojęcia, gówno to widzę. Bomba. Mogę jeszcze iść wyżej? Chyba nie. Ja to już będę na górę iść chyba, nie wiem, to jest jakieś płotki, więc teraz będę coś tam. Tutorial Terry, dude! Nie pamiętam cię. Tak. S. Tak. Nie. Power stop, o! O! Tak, chyba. Nope. It opens the menu. Then open the cards. Card you want. Power Stib. Okej, i co dalej? They aren't free brook, they called build ponte. Okay. Make sure you broke bomb can, aha. Co jest trochę. You can to equip it. Read the description. Each one is unique. Okay. They could go collect more. Go, maybe I'll trade with your collection sucks, maybe not. You can close your menu. You don't need it anymore. Whatever, keep your crap out of my room, bruh. I'm keeping an eye on you. Okej, cicho bądź. All damage sword attack that requires SP to utilize. Nie mam pojęcia, co to jest SP. Czemu nagle, kurwa? Aha, nie! Aha. Bez sensu. Nie ma sensu. Ale od niego uciekłem. O! A masz! Mam jakiegoś power staba. Nie trafiłem jeszcze, ale to bije 4. Albo 3. Tylko że wolne lepiej. Chyba 3 bije, to tam było napisane chyba plus 2 damage. Za 3 SP. SP mi się chyba regeneruje, nie mam pojęcia. Co to za chłop? Walnąłem go. Okej, on ma dużo HP, dużo, dużo, dużo HP. Dobra, umarł na hita i tak.
Tak mało dostaję z niego. Mogę zobaczyć, ile potrzebuję do tego? Do kolejnego levela. No jest. O Jezu, nie strasz. Chyba przejdziemy obok niego, bo nie chcę się z nim bić. Masz, walnę ci pierwszy. Łatwiutko z tobą, on ma 2 HP. Oh my god. Bro is cooked, bro is cooked. S, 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 3. Ostatnio też w ogóle zacząłem tak grać sobie Elden Ringa, bo sobie kupiłem i wydaje mi się, że to jest bardzo fajna opcja, ale w sensie bardzo fajnie. Kupiłem sobie, nie lubię tą grę grać, ale po prostu tak chyba jestem chujowy w tą grę. Tak, mega chujowy. Nie, więc może mogą się pewnie pojawić tej gry filmy. I chyba może następny film będzie z Eldena, ale wątpię, chociaż nie wiem, będzie mi się chciało. A, to ponieważ ty, a w sumie, ono tu. O, o nie trafiłem. Obaj są latający, to znaczy, chyba, nie wiem, nie mam. O, właśnie, czyli tak jak myślałem. Bol. S. Bol. I drugi bol. Bol S. Get cooked, bro. Get dunked on, bro. Cheeseburger. Would you like some cheeseburger, please? Czym gdzieś dalej. Nie! Dobra, dobra, mam taktykę, mam taktykę. Pyk, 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 pyk. Fuck. Kim ty kurwa jesteś? Nie lubię cię, spierdzielaj. Kultyst noob. Nie znam kultyst nooba, więc nie chcę. Łatwo. W pierwszej rundzie. Ja mam minut odcinka. Bo ja muszę do kibla, nie wiem czemu. Bo no chcę, bo mi się zachciało. I plus kolega mnie zaprasza do Fortnite'a. Wiecie co? Tak, to będzie na tyle. Nie, raczej z tej gry nie będzie więcej filmów, bo ta gra jakoś. No nie wiem, czy ona jest pewnie spoko, lub pewnie dużo lubi. To pewnie dużo ludzi lubi ją grać, ale no to chyba nie dla mnie ta gra. Tak szczerze. No. Więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobało. Mam nadzieję, więc zostawcie łapkę w górę, może subskrypcję też, będzie fajnie. Może w końcu przebiję ten próg 100 subskrypcji. Jestem mega blisko. I za każdym razem się podaje, ale może nie tym razem. Nie, dalej się zastanawiam nad odległością czasowym. Znaczy, co ile w ogóle film wpuszczać? Może co tydzień, jak miałem. O, cheeseburgera sobie tylko zbiorę. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, to będzie idealne miejsce, żeby zakończyć film, więc mam nadzieję, że się spodobał. Pamiętajcie, że to łapeczek w górę i subskrypcję. I widzimy się w następnym odcinku. Ale będzie. Ja jeszcze nie wiem z czego. No i cześć.